Ej, widzowie, ja pamiętam, jak my oglądaliśmy z pół roku temu trailer i ja nie miałem pojęcia, że to wyjdzie tak szybko. My tu mieliśmy wyjazd, a tu pyk, wyskoczył ten mod. Ja go ogram z jakimś delayem. Dzisiaj mamy 17 marca. My to ogramy jutro. Czyli jak w sumie wy to oglądacie na YouTubie 18 marca, to już jest całkiem możliwe, że wieczorem jak przyjdziecie na stream, to będziemy w to pykać. Jak tylko się lepiej poczuję, no bo jednak to Dark Soulsy, jednak to nowy mod i chciałbym to fajnie poprowadzić, ale dobra, obczajmy, widzowie, ten trailer. Zobaczmy, jak to wygląda.
Welcome to the Nexus, lost soul. The Archthrones require a great many souls, so that the linking of the fire may commence.
Ty, ale to bez kitu to wygląda jak Dark Souls 4, nie? I to jest tak, Lost Giant z DS-ów 2, o tu ukryty. Tu jest jakiś ala Gwyndolin. Chłopie, ale to zajebiście wygląda. I to ma całkowicie swoje kolory. Ej, weźcie mi powiedzcie, to ma, bo bardzo duży problem takich modów do Dark Soulsów jest taki, że one są zmianą twojej ścieżki na oryginalnej mapie. Ale Archthronesy całkowicie nową mapę zrobiło, nie? I to, i to. Okej, nie do końca. Czyli to jest mocny edit starej mapy, dobra. Dobra, no bo widzę, nie? Że to jest na przykład Arena Vorta. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak.
Be aware.
Ty, ale to fajnie, bo widzisz, że to jest kalka tak jakby poprzedniego świata, ale jest bardzo mocno zmodyfikowany.
Even in death does the High Lord rule, in seance with the necromancer Obadiah. Do not disturb them if you can help it.
If we meet again, pray for mercy.
No, widać, jakie to są lokacje, nie?
We shall dance and we shall
O, tancerka! Ty, jak to jest bez kitu Seldena przeciwnik. Rycerz Tygla. Ty, a to jest Sinerka z DS-ów 2. To jest Seldena też ten. Jak on się nazywa? Ten z tygrysem. Jezu, ja nie pamiętam Seldena, jak się nazywają przeciwnicy. To jest Godfrey przecież, nie? Ej, to jest atak Godfreya, stary.
Ale zajebiście. Wiecie, co jest najlepsze? Że grając w takiego moda, tak jakby ja nie za bardzo jestem fanem ogrywania takich tanich modów albo takich tanich Souls-like'ów, bo to są gry, przy których dosłownie traci się skilla w Souls-like'ach. I powiedzmy, grając w Lords of the Fallen, ja czułem, że mój skill w Souls-like'ach spadał. I dlatego też na przykład nie lubię jakoś przechodzenia modów do DS-ów 1, bo one tak potrafią diametralnie zmienić grę, że ty się jesteś w stanie oduczyć grania w podstawową wersję gry, co no jak robisz jakieś challenge, może być irytujące, bo potem zanim wrócisz na stare tory, to trochę minie. A tutaj od razu walczysz na przykład z bossem, z movesetem bossa Seldena, co uczy cię przyszłościowo, to jest zajebiste. Pa! Ty, no jak tu są bossowie Seldena. Essa. Ta! Jak to jest atak Radagona. Tylko przyspieszony. O kurwa, ale się jaram. I to jest tak, i to jest dostępne demo. Tylko że to demo jest dostępne w takiej formie, że po prostu to jest jakby early access, nie? To jest early access, który po prostu się może bugować momentami, nie? O Jezu, nie mogę oddychać. <clears throat> Widzowie, jak oglądacie to na YouTubie, my dzisiaj wieczorem w to gramy. Stary, nieważne, co mi się będzie działo, my to ogrywamy, nie? Giga chory, ale damy radę. Zajebiście fest. Totalnie się jaram. Daję lajka i ogarniam na jutro streama z tego.